Cześć, Dorota Michałowska, witam w Ale Party. Jesteśmy na imprezie, która przyciągnęła całą śmietankę warszawskiego show biznesu. Pokaz PAPROCKI BRZOZOWSKI, kolekcja jesień-zima dwa tysiące dwanaście. Zapraszam. Czego się spodziewacie na pokazie?
Ja zupełnie niczego, bo ja tylko ja dzisiaj wyjęłam zaproszenie ze skrzynki na listy, zobaczyłam, że jest jesień, zima i że PAPROCKI BRZOZOWSKI. Wiem, że są młodzi i zdolni.
Oszałamiających kreacji, dzikiej euforii na sali inspiracji na najbliższych dwadzieścia cztery miesiące.
A znacie ich kreacje? Lubicie ich kreacje?
Pachną lasem.
Michał czasami chodzi w ich sukienkach. <laughs>